Obóz Blechhammer, znajdujący się w Sławięcicach, niedaleko miejscowości Kędzierzyn-Koźle. Zasadniczo każdy zna obóz koncentracyjny Auschwitz. Jednak nie każdy zna pozostałe, zapomniane już dzisiaj obozy koncentracyjne. Jednym z nich jest właśnie obóz Blechhammer, znajdujący się w Sławięcicach, niedaleko miejscowości Kędzierzyn-Koźle. Opuszczony obóz koncentracyjny Blechhammer to jeden z wielu zapomnianych takich obozów w Polsce. Zobaczmy, co znajdziemy wewnątrz głębokiego lasu. Pierwsze miejsce, do którego docieramy na naszym szlaku, to popadająca w ruinę wartownia. Tam niegdyś za czasów funkcjonowania obiektu stał strażnik, natomiast tutaj znajdowała się brama. Dostrzec możemy fragmenty, gdzie powieszony był również drut kolczasty. Tutaj mamy nawet oznaczenie czerwonego szlaku, natomiast na sam początek zechciałbym jeszcze zajrzeć do środka strażnicy. Tutaj widzimy fragment jakiegoś napisu, niestety jest on na tyle niewidoczny, że niestety nie jestem w stanie go odczytać. No nic, widzimy również drabinkę na górę, być może uda się tam wejść. Także zajrzyjmy. O proszę, widzimy jakiś dobrze zachowany wózek. Trudno powiedzieć, jaki to jest wózek, czy rodzaj wózku zakupowego, czy jest to wózek dziecięcy. Na pewno nie jest to żadna współczesna budowla. Trudno tak naprawdę powiedzieć, co on tutaj robi. Wątpię, aby była to pozostałość po czasach świetności obiektu. Być może ktoś go tutaj po prostu przyniósł, natomiast w jakim celu? Tego nie wiemy. No dobrze. Zajrzyjmy w takim razie na górę.
Proszę bardzo, tak natomiast prezentuje się górna część obiektu. Na samym początku był to obóz ciężkiej pracy, w którym znaleźli się Polacy z głównego gubernatorstwa, a także dłużnicy podatków gruntowych i wysiedleńcy. Cały tenże kompleks nazywano Blechhammer. Niektórzy więźniowie twierdzą, że traktowano ich tam jeszcze gorzej niż w samym obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau. Niemalże na każdym kroku dostrzec możemy pozostałości po ogrodzeniu. Widzimy betonowe słupy, na których niegdyś zamontowane były druty kolczaste. Widać nawet otwory, w których dokładnie druty były montowane. Przemierzając gęste zarośla, niemalże na każdym kroku możemy natrafić na właśnie taką budowlę, a jest to nic innego jak kopuła strzelnicza. Przyznać muszę, że za każdym razem wydawało mi się, iż ta budowla jest nieco mniejsza. Ja mam 1,74 m, także łatwo można sobie wyobrazić, jakich rozmiarów jest właśnie ta budowla. Wyraźnie dostrzec możemy otwory, przez które osoba znajdująca się w środku mogła po prostu oddawać strzały bądź obserwować teren. Najliczniejszą grupę stanowiły obozy pracy przymusowej, wśród których przeważali wszakże Polacy. W Sławięcicach znajdował się również duży obóz dla jeńców wojennych, w którym przebywali Francuzi, Brytyjczycy, Polacy, Rosjanie, Holendrzy, Belgowie, Włosi i Jugosławianie. Jak widać, warto zagłębiać się w nieco głębsze rejony lasu. Możemy napotkać właśnie tego typu budowle. Ciężko tak naprawdę jest stwierdzić, do czego mogło służyć To konkretne miejsce. Widzimy tutaj wyraźnie zasypane otwory. Prawdopodobnie pod nimi znajdują się jakiegoś rodzaju piwnice. Z pewnością musi być to pozostałość po jakiejś budowli. Po jakiej dokładnie? Tego już niestety nie wiem. Zbyt mało się zachowało, aby cokolwiek stwierdzić. Zmierzając w tym momencie dalej, docieramy do wielkiego placu. Za mną widać pomnik upamiętniający to miejsce. Natomiast po mojej lewej stronie znajduje się dobrze zachowane oraz, z tego co widzę, odrestaurowane krematorium. Także myślę, że warto zajrzeć w tamto miejsce. Miejsce uświęcone krwią ofiar poległych za wolność. Tak, widzimy, że ktoś tutaj uczęszcza i realnie dba o to miejsce. Tak, widzimy nowe kraty. Wewnątrz dostrzec możemy piec. Przerażający widok. Niewątpliwie należy przyznać, iż dość niekomfortowo stoi się w takim miejscu, wiedząc, jaka tragedia tutaj się wydarzyła. I to niejednokrotnie.